Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Rybacki, jestem inżynierem systemowym w firmie Sevenet w dziale Collaboration. Moja osobista opinia, myślę, że podobna jak firmy, w której pracuję, właściwie nie ma znaczenia, jak nazywamy osobę, która zgłasza się z pewnym zadaniem do urzędu. Ważniejsze są jego potrzeby, ważniejsze są potrzeby osoby, która jest klientem bądź, jak pan powiedział, petentem. Przede wszystkim jest to nowy, nowatorski kanał komunikacji z urzędem. Tak? Do tej pory call center, od niedawna contact center, opierało się tylko na kanale obsługi głosowej. Od pewnego czasu mamy nowe kanały komunikacji, w związku z tym czat wpisuje się w tą ideę. Jeżeli używamy czata, przede wszystkim rośnie zadowolenie klienta, to znaczy jest mnóstwo osób, które bardzo chętnie korzystają z czata, mniej chętnie dzwonią do urzędu, zdecydowanie szybciej można załatwić daną sprawę i zdecydowanie często łatwiej jest po prostu to połączenie nawiązać. Jeżeli chodzi o narzędzia Offers i Co-Browsing, tak naprawdę są to narzędzia aktywnej interakcji z klientem. Jeżeli mówimy o Offers, to po prostu mamy z punktu widzenia urzędu możliwość poprzez stronę webową aktywnie wychodzić do klienta. Czyli na przykład wyświetlać okienka, w których klient może zostawić informację z prośbą o kontakt. Możemy również automatycznie, jeżeli na stronie internetowej klient będzie błądził, nazwijmy to, to będziemy w stanie mu pomóc poprzez na przykład wyskakujące okienko czatu. To jest takie podejście dotyczące ofert. Natomiast jeżeli chodzi o co-browsing, to tutaj mamy podejście to troszeczkę odmienne. Jest to nowe rozwiązanie, które poprzez kliknięcie na klawisz pomocy łączy nam agenta, czyli w tym przypadku urzędnika, który widzi to, co robi klient na ekranie swojego komputera. Czyli może jednym słowem za rękę prowadzić klienta, chociażby po to, żeby pomóc mu wypełnić dany formularz. Wszystkie te rozwiązania, które dzisiaj prezentowaliśmy dla Państwa jako Sevenet, dają nowe możliwości kontaktu z klientem. Przede wszystkim rośnie zadowolenie klienta z obsługi urzędu. Często urząd ma dużo łatwiejszą pracę w kontakcie. Sprawy są załatwiane szybciej, interakcja jest dużo większa, chociażby poprzez wykorzystanie czata bądź wideoczata. Nowe kanały komunikacji, innowacyjność urzędu na tle innych instytucji, co jest nie bez znaczenia.